Watykan podejmuje pierwsze kroki przeciwko grupie mnichów, którzy zachwiali fundamentami Kościoła, publikując ostry list otwarty. Oświadczyli, że nowy Kościół synodalny nie jest już Kościołem katolickim, a teraz Rzym sygnalizuje rychłe podjęcie działań. To decydujący moment, ponieważ to, co się wydarzy, stworzy historyczny precedens. Dzięki temu wydarzeniu zrozumiemy, jak Kościół zareaguje na bunt, który może utorować drogę do bezprecedensowego rozłamu. Bądźcie z nami do końca. Na obrzeżach świata katolickiego wybuchła burza duchowa. Nie wywołali jej teologowie kurialni ani polemiści, lecz grupa milczących mnichów z odległych wysp Nowej Zelandii. Synowie Najświętszego Odkupiciela, bo tak się nazywają, postanowili przerwać milczenie i wydali oświadczenie, które wywołało szok w instytucjach kościelnych. W otwartym liście opublikowanym kilka dni temu duchowni ci wyraźnie oświadczyli, że nie mogą już uznawać tzw. Kościoła synodalnego za część Kościoła katolickiego. Dla nich to, co dziś jawi się jako duszpasterska innowacja i dialog ze światem, jest niczym więcej, jak tylko mutacją obcą wierze ojców. Ich postawa, wypracowana po latach prób pozostania wiernym tradycji w oficjalnych strukturach, ma charakter aktu skrajnego. Dla wielu obserwatorów oznacza punkt, z którego nie ma odwrotu. Albo gest heroicznego świadectwa, albo krok w kierunku podziału. W każdym razie kwestia ta nie jest marginalna. Mnisi, wierni mszy trydenckiej i klasycznej dyscyplinie monastycznej, oświadczyli, że nie chcą już mieć nic wspólnego z nową strukturą kościelną, postrzeganą jako niezgodną z integralną wiarą katolicką. Historia ta nie ograniczyła się do klasztorów. W ciągu kilku godzin ich przesłanie rozeszło się po mediach społecznościowych i stronach internetowych katolików na całym świecie, dzieląc opinie na tych, którzy oskarżali ich o schizmę, i tych, którzy wychwalali ich jako strażników prawdziwej wiary. Za murami klasztorów, pomiędzy smaganymi wiatrem wyspami i ciszą łacińskich modlitw, toczy się dziś walka, która dotyka samego serca katolickiej tożsamości. Posłuszeństwo czy wierność prawdzie wszechczasów? Reakcja była natychmiastowa. Biskup Hugh Gilbert, ordynariusz diecezji Aberdeen, zabrał głos ze Szkocji, gdzie znajduje się dom macierzysty zakonu. W oficjalnej notatce, podpisanej i datowanej 24 października, prałat zdystansował się od treści i tonu listu mnichów, nazywając go niezgodnym z katolickim poczuciem jedności Kościoła.
Diecezja, deklarując otwartość na dialog, wyraziła głębokie ubolewanie z powodu komentarzy zakonników i natychmiast ogłosiła praktyczne środki mające na celu zapewnienie ciągłości tradycyjnej mszy świętej bez ich współpracy. Ogłoszono, że celebracja starożytnego obrzędu Usus Antiquior będzie kontynuowana w kościele San Giovanni a Feterir, ale pod bezpośrednim nadzorem diecezji. Gest, który na pierwszy rzut oka wydaje się pojednawczy, kryje w sobie poważną decyzję. Mnisi zostają de facto usunięci ze stanowiska, a Stolica Apostolska, za pośrednictwem odpowiednich dykasterii, ogłasza, że wszczęła kanoniczne i doktrynalne badanie ich przypadku. To język dyplomatyczny, który w praktyce sugeruje wszczęcie dochodzenia i być może podjęcie działań dyscyplinarnych. Sam biskup Hugh Gilbert, mnich benedyktyński znany ze swojej powściągliwości, zakończył swoje przemówienie zaproszeniem do modlitwy o jedność Kościoła tak drogą sercu Chrystusa. Jednak jego słowa, choć wyważone, zdradzają głębsze napięcie. Rozłam jest teraz publiczny i widoczny. Wielu katolików w Szkocji i poza jej granicami zastanawia się obecnie, czy nie otwiera się nowy rozdział konfliktu pomiędzy postępową hierarchią a ludźmi religijnymi, którzy bronią tradycji. Jednakże, wbrew pozorom, przypadek synów Najświętszego Odkupiciela wydaje się być tylko najnowszym objawem głębszego kryzysu. Trudności w pogodzeniu wierności odwiecznej doktrynie z nowymi wytycznymi duszpasterskimi, które zrodziły się w cieniu soboru. W samym sercu listu mnisi wymieniają 15 punktów, które brzmią jak anatemy. Odrzucają Amoris Laetitia, która zezwala na komunię świętą osobom żyjącym w grzechu, Traditionis Custodes, która prześladuje starą mszę świętą, oraz Fiducia Supplicans, która zezwala na błogosławieństwo parom nieformalnym. Potępiają dokument o ludzkim braterstwie, który stwierdza, że Bóg pragnie istnienia wszystkich religii, i piętnują Kościół synodalny jako rzeczywistość odrębną od Kościoła Boskiego. Odrzucają bałwochwalczy kult Pachamamy, obojętność religijną i upokarzanie Kościoła pod pretekstem dialogu. Znieś mszę, a zniszczysz Kościół, piszą, cytując Lutra. W 15 wersach wyznaczają granicę, która nie dopuszcza kompromisu: albo Chrystus, albo świat.
Po wymienieniu oskarżeń mnisi docierają do duchowego sedna swojego buntu – nieposłuszeństwa jako aktu wyższego posłuszeństwa. Cytują świętego Pawła: choćby nawet anioł z nieba głosił wam Ewangelię różną od tej, którą wam głosiliśmy, niech będzie przeklęty. A potem dodają stanowczo: nie możemy milczeć, bardziej będziemy posłuszni Bogu niż ludziom. Ton tekstu jest duchowy. Mnisi przemawiają jak żołnierze, którzy widzieli zniszczony obóz i odmawiają złożenia broni. Dobry pasterz prosi nas, abyśmy oddali życie za owce. Mówią, aby trzymać z daleka głodnego wilka. Dla nich wilk przybiera dziś postać autorytetu, który zapomina o celu swojej misji – zbawieniu dusz. Niestety, nie da się zaprzeczyć, że wielu wiernych, księży, a nawet osób zakonnych częściowo podziela to, co wyrazili mnisi. Nie jest to już odosobniony głos z marginesu Kościoła, ale powszechne przekonanie, które wkrada się do parafii, klasztorów, a nawet seminariów. Słowa synów Najświętszego Odkupiciela, jakkolwiek radykalne, mają głęboki wydźwięk. Odzwierciedlają rozczarowanie eklezjalizmem, postrzeganym jako odległy od języka Ewangelii i pewności wiecznej wiary. Dlatego nie można uznać tej sprawy za zwykły wewnętrzny bunt, ale stanowi ona prawdziwy problem kościelny, próbę dla Stolicy Apostolskiej. Rzym będzie musiał zdecydować, jak zareagować na tę coraz bardziej widoczną niezgodność między tymi, którzy utożsamiają się z tradycją, a tymi, którzy przyjmują nową synodalną troskę duszpasterską. Jeśli mnisi zostaną skazani bez przesłuchania, istnieje ryzyko, że odosobniony gest stanie się historycznym precedensem, zdolnym utorować drogę globalnemu ruchowi oporu. Ponieważ wielu je obserwuje, wielu je rozumie, a niemało jest gotowych za nimi podążać. To widmo pęknięcia, które może narastać, rozłamu, który, jeśli nie zostanie zagojony, może doprowadzić do cichego, ale realnego rozłamu. Czas jest teraz kluczowy. Stolica Apostolska będzie musiała wybrać między logiką kary a logiką pojednania, między pragnieniem jednolitości a zachowaniem prawdy. Ale ogień już płonie i nie będzie łatwo go ugasić. Kryzys szalejący w klasztorach Nowej Zelandii może jutro stać się kryzysem całego Kościoła powszechnego. Co o tym myślisz? Jeśli spodobał Ci się film, napisz w komentarzu Amen. Niech Bóg Cię błogosławi.